Witam. W tym zadaniu będziemy omawiać układy, które mają nieskończenie wiele rozwiązań. Mamy takie zadanie, w którym należy dopisać do danego równania drugie równanie, tak aby rozwiązaniem było nieskończenie wiele rozwiązań. W jaki sposób tworzymy to drugie równanie? Napiszę sobie klamerkę do tego pierwszego równania w przykładzie A. Tak dopiszę współczynniki przy x, y, a także liczbę wolną, żeby po dodaniu stron otrzymać zera. Te współczynniki po dodaniu suma ich powinna być równa 0. Wobec tego, jeżeli mamy 1y, to tu napiszę minus y, ponieważ 1y plus minus 1 równa się 0. Jeżeli mamy minus 2x, to piszę 2x. A więc zawsze powinienem otrzymać 0 po dodaniu. Natomiast jeżeli mamy 3 jako wyraz wolny, no to mamy, dopiszę tutaj minus 3. Oczywiście a więc w ten sposób utworzyłem układ równań i rozwiązuję, tak jak tu już z reguły każdy układ rozwiązujemy, czyli po dodaniu y mamy 0y, po dodaniu jednomianów z x mamy 0x, no i po dodaniu wyrazów wolnych to będzie też 0. Czyli mamy równość lewej równa się prawa strona, a więc 0 równa się 0. Czyli taki układ ma nieskończenie wiele rozwiązań. W przykładzie B dopiszę w ten sposób, że można i tak, że w pierwszym równaniu 3x mamy, a więc w drugim może być na przykład dwukrotnie większy współczynnik, czyli 6, a więc będzie 6x. Przy y też musi być dwukrotnie większy, a więc 4y. Natomiast wyraz wolny też musi być dwukrotnie większy, czyli 8. Dlaczego? No ponieważ jeżeli ja pomnożę teraz pierwsze równanie przez minus 2, no bo wtedy oczywiście otrzymam Minus 6x minus 4y równa się minus 8. Dlaczego mnożyłem przez minus 2? Ponieważ wtedy zredukuję x. To jest tak, jak w każdym układzie rozwiązuję, czyli ustalam, którą niewiadomą redukuję do zera. Tutaj łatwiej jest redukować x, gdyż po wymnożeniu minus 2 przez 3x otrzymam minus 6x. Tu już mam 6x w drugim równaniu, czyli po dodaniu otrzymam 0. Przepisuję drugie równanie, bo już wiem, że właśnie otrzymam 0 po dodaniu jednomianów z x. A więc będzie 0x. Oczywiście y też nam się zredukują do 0 i wyrazy wolne też do 0. Wobec tego również ten układ ma nieskończenie wiele rozwiązań. Może powtórzę na tym przykładzie kolejnym, w jaki sposób rozwiązujemy taki układ, który ma nieskończenie wiele rozwiązań. No załóżmy, że to będzie taki układ. Czyli postępujemy na początek tak jak przy każdym układzie, przy rozwiązaniu każdego układu. Wobec tego ustalamy redukcję którego jednomianu, na przykład z y. Współczynniki przy y są 3 i 6, no to liczba, która się dzieli przez 3 i 6, to jest oczywiście 6. Wobec tego zapiszmy, że tu będę miał minus 6y, a tu będzie 6y w drugim równaniu. Po wymnożeniu przez obie strony w dwóch równaniach. Przez co musimy pomnożyć, żeby otrzymać minus 6y? Właśnie tu. Tą liczbę 3. Oczywiście przez minus 2. Żeby otrzymać szóstkę, o tą, no to z liczby 6, żeby otrzymać 6, to oczywiście mnożę przez 1. Jest bez zmian równanie. Mnożę minus 2 przez 3, a więc będzie minus 6y. Minus 2 przez minus 5, mnożę oczywiście znaki również, czyli będzie plus 10x i minus 2 przez 2 będzie minus 4. Przepisuję drugie równanie, ponieważ mnożąc przez 1 nie zmieniamy liczb współczynników.
Okazuje się, że po dodaniu stronami obu równań otrzymamy 0y, 0x równa się 0. Czyli ten układ też ma nieskończenie wiele rozwiązań. Czyli na początek, jeżeli to jest układ także nieskończoną ilością rozwiązań, więc na początek również rozwiązujemy tak jak każdy inny układ z jednym rozwiązaniem, czy układ sprzeczny. Ustalamy redukcję jednomianu, w tym przypadku redukcję z niewiadomą y. Teraz rozwiążemy przykład z parametrem. Będziemy mieli takie polecenie. Dla jakiej liczby m układ ma nieskończenie wiele rozwiązań. I zapisuję teraz ten układ. 4my plus 3x równa się 6. To będzie 8y plus 2x równa się 4. M to jest taki parametr, ale niewiadome to są oczywiście x i y. W jaki sposób postępujemy? A więc zgodnie z tym, co zawsze czynimy w każdym układzie z jednym rozwiązaniem, czy w układzie sprzecznym, czy w układzie z nieskończenie wieloma rozwiązaniami. Ustalam redukcję w tym przypadku x, bo jest oczywiście, to są współczynniki, łatwiej nam jest wtedy wyznaczyć przeciwne liczby. A więc tu będzie, załóżmy minus 6x, a tu będzie plus 6x. W ten sposób, ponieważ szóstka dzieli się przez 3 i przez 2, a więc wybrałem 6 przy x. Żeby otrzymać minus 6 o tą liczbę przy x, to trójkę muszę pomnożyć przez 2 oczywiście. Przepraszam, przez minus 2. Natomiast żeby otrzymać 6 z plus 2, więc zwracamy uwagę na znaki. Plus 6 mamy tutaj, a tu mamy plus 2. Wobec tego, żeby plus 2 pomnożyć przez 3, to wtedy otrzymamy plus 6.
Minus 2 mnożę przez 4my, minus 2 mnożę przez 3x i minus 2 przez 6. Trójkę w drugim równaniu przez 8y plus 3 też mnożę przez 2x i trójkę przez czwórkę. Upraszczam jednomiany, będzie minus 8 my, 6x plus 12. W drugim układzie 24y plus 6x równa się 12. I oczywiście teraz dodajemy stronami równania. Tu jest literka m, wobec tego muszę przepisać. Nie napiszę, że tam jest 0y, tylko po prostu taką sumę 24y, czyli inaczej minus 8y, minus 8my plus 24y. Oczywiście x zredukujemy, czyli będzie 0x i wyrazy wolne także zredukujemy, będzie 0. Ponieważ naszym celem jest znalezienie takie m, żeby ten układ miał nieskończenie wiele rozwiązań, to wobec tego y także muszą się zredukować. Ale jakie powinien być liczba m? Jeżeli sobie y przed nawias wyłączymy, to będzie tutaj wyraźnie widać, co mamy dalej zrobić, ponieważ wiemy, że przy y ten współczynnik musi być równy 0. A więc po to y przed nawias wyłączyłem, żeby otrzymać współczynnik, takie wyrażenie, przez które się mnoży y. Ale to wyrażenie, czyli minus m, minus 8m plus 24 musi być równe 0. I tu tak zapiszę, a więc otrzymam równanie z niewiadomą m. Rozwiązuję i w ten sposób już mam tą liczbę m równą 3. No bo jeżeli podstawię do tego wyrażenia, to widzimy, że otrzymam y równa się 0. Czyli po prostu to, co jest potrzebne, aby układ miał nieskończenie wiele rozwiązań. Dziękuję za uwagę, no i zapraszam na następny film.